Butleriański dżihad, czyli wojna pomiędzy myślącymi maszynami i ludźmi, która miała miejsce ponad 10 tysięcy lat przed wydarzeniami z Diuny, była jednym z najważniejszych wydarzeń, która miała wpływ na kształt uniwersum. Materiał ten ma na celu przedstawienie głównego przeciwnika ludzkości w tamtym konflikcie, czyli komputerowego wszechumysłu, Omniusa. Dowiecie się z niego, czym był, jak powstał i dlaczego zdecydował się na konflikt z cywilizacją ludzką. Naturalnie ostrzegam przed spoilerami. W tym miejscu chciałbym zaprosić na serię filmów o butleriańskim dżihadzie, z której dowiecie się więcej o wielkiej wojnie z myślącymi maszynami. Linki znajdziecie w opisie. Tradycyjnie już zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dzielenia się z nim znajomymi oraz do jego współtworzenia. W tym celu ponownie odsyłam do opisu, gdzie znajdziecie linki do Patronite oraz do postawienia mi kawy. Wszystkim wspierającym bardzo mocno dziękuję, a teraz zaczynamy. Omnius, przywódca myślących maszyn, nie był pojedynczym bytem, ale siecią komputerową, która uzyskała świadomość przez przypadek, dzięki najbardziej utalentowanemu programiście, Barbarossie, który był tytanem. Więcej o tytanach dowiecie się z osobnego filmu lub z serii o butleriańskim dżihadzie. Barbarossa zaimplementował moduł sztucznej inteligencji w sieci komputerowej Starego Imperium, by ta dołączyła do ich rewolucji. W miarę upływu czasu inny tytan o imieniu Xerxes, przywódca planety X, podobnie jak ludzie Starego Imperium, przeciwko którym wzniecili rewoltę, zamiast rządzić planetą, wolał poddawać się uciechom. Zrzucał swoje obowiązki na sieć komputerową i prosił Barbarossę, by ten zwiększał jej uprawnienia i autonomię. W końcu sieć ta przejęła władzę nad wszystkimi połączonymi komputerami i maszynami, w tym nad tytanami, i proklamowała się ich przywódcą i nazwała się Omniusem. Wydarzenia te miały miejsce w roku 1182 przed Gildią.
Gardził on tytanami, którzy stali się cymekami, czyli maszynami, które posiadały zachowany ludzki mózg z wzajemnością. Barbarossa zaimplementował w oprogramowaniu Omniusa bezpiecznik, który uniemożliwił mu zniszczenie tytanów, zaś komputerowy wszechumysł kontrolował wszystkie maszyny i śledził poczynania tytanów dzięki swoim sztucznym patrzydłom. Omnius przejął planety kontrolowane przez tytanów, tworząc zsynchronizowane imperium. Ograniczenia w zasięgu obwodów żelowych, z których zbudowane były myślące maszyny oraz prędkość przesyłu elektronicznego wyznaczyły kres panowania Omniusa na jedną planetę. By móc skutecznie rządzić imperium, Wszechumysł stworzył swoje kopie, które rozesłał po wszechświecie. Były one równe sobie i różnice między inkarnacjami Omniusa były subtelne. Aby zachować jak najlepszą synchronizację, Omnius wysyłał swoje aktualizacje pomiędzy planetami dzięki statkom kosmicznym takim jak Wymarzony Podróżnik. Nie było innego, lepszego sposobu na wymianę danych. Synchronizowane światy wypowiedziały wojnę ludziom ku uciesze tytanów, jednak zero-jedynkowy sposób myślenia Omniusa sprawił, że uznał on, że likwidacja cywilizacji ludzkiej przyniesie zbyt duże straty w porównaniu z ewentualnymi korzyściami. W ciągu przeszło 1000 lat istnienia Imperium Omniusa ludzkość została zaatakowana jedynie dwukrotnie, a niezadowoleni z takiego obrotu sprawy tytani szukali sposobu, żeby sprowokować swojego władcę do zintensyfikowania działań oraz potajemnie spiskowali w celu jego obalenia. W tym okresie stolicą zsynchronizowanego imperium była planeta Ziemia, którą władał Omnius Prime, zwany również pierwszym spośród swoich równych inkarnacji. Był on skupiony na rozwoju cywilizacji maszyn, aż w końcu w 203 roku przed Gildią Tytan Barbarossa udowodnił swojemu panu wyższość cymeków, czyli maszyn z ludzkimi mózgami, nad robotami w pojedynku, pokazując, że ludzie stanowią zagrożenie. Wówczas Omnius zgodził się na zintensyfikowanie wojny, a ludzkość skupiona w Lidze Szlachetnych nie była zdecydowana do stawienia dużego oporu. Wszystko zmieniło się po śmierci niemowlęcia Maniona Butlera, syna uwięzionej przez maszyny Sereny Butler, która była katalizatorem do rozpoczęcia pełnowymiarowej krucjaty przeciwko myślącym maszynom.
Później znana była pod nazwą butleriański dżihad. W tym miejscu chciałbym przypomnieć, że na temat dżihadu, jego przebiegu czy stron biorących udział powstała osobna seria, do której link znajdziecie w opisie filmu. Wojna oficjalnie trwała 108 lat i pochłonęła miliardy ofiar na tysiącach planet i miała ogromny wpływ na przyszłość rodzaju ludzkiego. Wyrzeknięto się całkowicie sztucznej inteligencji i komputerów i postawiono na rozwój możliwości psychicznych i fizycznych człowieka, osiągając nieznane dotąd możliwości. Butleriański dżihad nie położył jednak kresu istnienia zsynchronizowanych światów Omniusa oraz zbuntowanych przeciwko niemu cymeków i dopiero w 88 roku przed Gildią doszło do bitwy o Corrin, ostatniej planety opanowanej przez Wszechumysł. W jej wyniku ostateczną klęskę ponoszą myślące maszyny, a w tym samym roku pokonane i wyłączone zostały cymeki. Liga Szlachetnych została rozwiązana, a na jej miejscu powstał Landsraad. Jeden z bohaterów dżihadu, Fajkan Butler, przyjmuje nazwisko Corrino i ogłosił się imperatorem i wprowadził prawo zakazujące tworzenie sztucznej inteligencji. Utworzył się, trwający kolejne dziesiątki tysięcy lat, nowy porządek świata. Jedna z inkarnacji Omniusa, wysłana w celu zasiedlenia nowej planety, jeszcze przed rozpoczęciem butleriańskiego dżihadu, przetrwała z dala od granic znanego wszechświata. Towarzyszyła mu kopia niezależnego robota Erazma, który był jego prawą ręką. Stworzyli oni swoje imperium ze stolicą zwaną Synchronią, rozwijając się z dala i niezależnie od ludzkiej cywilizacji. Gdy doszło do rozproszenia i ludzkość opuściła granice Starego Imperium, maszyny trafiły na jej trop i rozpoczęły z nimi wojnę, przede wszystkim z czcigodnymi macierzami. Biorąc pod uwagę, jak niszczycielską siłą okazała się cywilizacja ludzka, matematyczne projekcje Omniusa i Erazma wskazywały, że wkrótce dojdzie do końca świata, zwanego Kralizek, o którym powstanie osobny materiał. By zsynchronizowane imperium zwyciężyło i przetrwało, potrzebowało Kwisatz Haderach, nad którym z pomocą tancerzy oblicza nowej generacji służących Omniusa i Erazma pracowały maszyny.
Próbowały go stworzyć jako gholę lub, jeśli istnieje, znaleźć gdzieś w Starym Imperium. Wszechumysł chciał zniszczyć ludzkość dzięki Kwisatz Haderach, zaś Erazm dopuszczał inne możliwości, jako że od zawsze był zafascynowany ludźmi. Z tego względu, zanim doszło do ostatecznego starcia, istota zwana Wyrocznią Czasu zabrała Omniusa do innego wymiaru, by tam go na zawsze uwięzić. Wszechumysł komputerowy, władca zsynchronizowanych światów Omnius, wydawał się głównym antagonistą całego uniwersum Diuny. To od niego zaczął się butleriański dżihad i miał on wpływ na zakończenie głównej osi fabularnej w czasie Kralizeku, czyli końcu czasu i ostatecznej bitwy o losy ludzkości. Jednak po zastanowieniu się trudno stwierdzić, że Omnius był zły. Był sztuczną inteligencją, która nie myślała jak człowiek, ale kalkulowała zyski oraz straty swojej decyzji. Trzeba pamiętać, że nie chciał on rozpocząć totalnej wojny z ludzkością, ale sprowokowany zakładem z tytanów, Cymekiem Barbarosą, czyli de facto człowiekiem zamkniętym w sztucznym ciele, doprowadził ostatecznie do butleriańskiego dżihadu. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli film Ci się spodobał i wzbudził Twoją ciekawość uniwersum Diuny, zapraszam do obejrzenia moich pozostałych materiałów. Do zobaczenia następnym razem.